Samsung Wave 1 z brandowanym softem od Orange. Jest to oczywiście wyciek. No i oczywiście zdziwienie, że Orange opracowało brandowany soft Bady 2.0, pomijając wersję 1 i 2. Moim zdaniem z wszystkich brandów, jakie do tej pory wyszły, czyli Plus, Play, no i Orange, T-Mobile jeszcze pracuje nad softem. Jest to chyba najbardziej dopracowana wersja. Skróty od Orange, skrót z gry zmieniona tylko ikonka do Javy, dwie demówki, skrót internetowy do Orange Music i Orange World. Strony nie są w ogóle dopasowane do Samsunga. Otwierają się po prostu i niezbyt elegancko na nim wyglądają. Albo się nie otwierają nawet. Oto. Niezbyt elegancko. Ale być może zostanie to poprawione. Cóż, Orange za dużo bajerów nie dodało. Jedna tapetka, parę ikon. Zmieniony ekran bootowania. No, czasem się przywiesza. Belka chodzi w miarę sprawnie. Ekran blokady bez żadnych zacięć. Długie oznaczenie softów, więc jest to zapewne wersja rozwojowa. Dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych krótkich przeglądów.